Z Dawidem Kwiatkowskim i jego numerem Taki jak ty zamykamy godzinę 18. Po 19 kolejna porcja najlepszych polskich hitów i niespodzianka. W naszym studiu pojawi się gość, a w zasadzie to gościni i zagramy jej nową piosenkę. To będzie premiera. Warto zostać z nami.
Reklama.
RTV Euro AGD. Tylko do poniedziałku. Mega rabaty na produkty objęte promocją. Na przykład pralka Beko Steam Cure Slim 7 kg. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 1990. Teraz za 1799 zł. A dodatkowo 100 zł za każde wydane 1000. Zyskaj kod rabatowy na kolejne zakupy. Takie okazje tylko do poniedziałku. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Najwięcej klientów wybiera Play. Ty też przejdź do Play i wybierz Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G z 12 ratami gratis. Szczegóły w salonach i na play.pl, bo w Play płacisz mniej.
Play. Oferta Disney Plus to czysta radość. 9 zł 99 groszy miesięcznie przez 3 miesiące. Film Disneya i Pixara W głowie się nie mieści 2. To zawsze Agata, Marvel Television i nowy sezon Zbrodni po sąsiedzku. 9 zł 99 groszy miesięcznie przez 3 miesiące. Po 3 miesiącach subskrypcja wydłuża się automatycznie w obowiązującej wówczas cenie 49 zł 99 groszy miesięcznie, jeżeli nie zostanie wcześniej anulowana. Najniższa cena miesięczna z 30 dni przed promocją 37 zł 99 groszy. Oferta dla subskrybentów powyżej 18 roku życia nie posiadających aktywnej subskrypcji.
To będzie ostatnia reklama.
Jubileuszowa 15. edycja The Voice of Poland. W fotelach trenerów ponownie Baron Thompson i Lanberry. Debiutuje Kuba Badach, a swój wielki powrót ma Michał Szpak. Oglądaj The Voice of Poland już jutro o 20 w TVP2. Poznajmy się na nowo.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest właściciel firmy Beauty Medica.
Co? Gdzie? Kiedy?
Marta Łazarska. Jura Park w Solcu Kujawskim niedaleko Torunia zaprasza na coroczne święto dyni, które trwa do końca października. To okazja, żeby ten jesienny klimat poczuć, bo w Toruniu w najbliższym czasie na pewno go pogodowo zauważymy. A jeżeli Jura Park chcecie odwiedzić i wy, no to mogę być pomocna. Piszcie do mnie na torun@eska.pl, dlaczego to właśnie do was powinno trafić zaproszenie do tego miejsca.
Sponsorem programu był właściciel firmy Beauty Medica, oferującej depilację laserową, medycynę estetyczną i laseroterapię. Toruń Reja 20.
Lanberry. To tę artystkę za chwilę ugościmy w Radiu SK2. Trochę sobie porozmawiamy, a następnie zagramy premierowo jej nowy numer, dlatego warto zostać z nami. Zegary wybiły godzinę 19. Kuba Klym, kłaniam się. Dobry wieczór.
Najlepsze polskie hity.
Polskie hity.